Z czym kojarzy się baseball w naszym kraju? No, z bójką. To się raczej nigdy nie zmieni, ale i sami zawodnicy często zamieniają boisko baseballowe na bokserski ring. Największe baseballowe awantury, runda pierwsza. Zaczynamy. A zaczynamy nie od Major League Baseball, a od meczu World Baseball Classic, mecz pomiędzy Kanadą i Meksykiem. Meksyk postanowił zagrać nieczysto. Shortstop meksykańskiego teamu Luis Cruz powiedział miotaczowi Arnoldowi Leonowi, aby ten ustrzelił następnego pałkarza. A tym szczęśliwcem był René Tosoni.
빈볼을 던질 전혀 예측을 못하겠습니다.
Raz. Było blisko.
그렇죠.
Drugi raz. Jeszcze bliżej.
어허!
Trafiony, zatopiony.
결국 맞췄어요.
자,
아까 이제 벤치 클리어 사태가 벌어지는군요.
그렇죠. 야, 국가대항전에서 사실
멕시코와 캐나다 지금 양쪽 벤치에서 다 나왔습니다. 결국은 글쎄 조금
자, 지금
지금 몸싸움이 벌어졌습니다.
Kanadyjczycy okazali się lepsi na boisku i chyba też poza boiskiem. A prowodyr całej bijatyki, czyli Cruz, o dziwo nie został zawieszony przez swój klub, czyli LA Dodgers. Później w wywiadach udawał pokorę, ale jego przeprosiny brzmiały trochę na zasadzie sorry but no sorry. Wielkie nazwiska w akcji, mecz Seattle Mariners kontra Baltimore Orioles.
Here's Hasselman. Oh, and he's plunked. And Hasselman's charging the mound. What in the world is that all about? Oh, an ugly brawl.
Miotacz Orioles Mike Mussina trafił piłką w łapacza Mariners Billa Hasselmana. Billowi bardzo to się nie spodobało i ruszył w kierunku Mussiny, aby powiedzieć mu, że to nie było fajne zachowanie. Do dyskusji dołączyli zawodnicy obu drużyn, m.in. Randy Johnson czy Tino Martinez. Runda bokserska trwa 3 minuty i widocznie zawodnicy wiedzieli o tym, bo po 3-minutowej walce i krótkiej przerwie po raz kolejny ruszyli do boju.
Charlton still wants to go after, I think, Mills.
Charlton, oh, and a punch is thrown by the Orioles. Now it's gotten ugly again. We might need to get the law enforcement folks down here to clean this up. This is unbelievable.
Koniec końców cała walka trwała 8 minut, Hasselman został wyrzucony z boiska, a podobnie jak i menadżer Mariners Lou Piniella, który nie był do końca zadowolony z tej decyzji.
He's upset now.
He's been tossed, I think.
Oczywiście straty w ludziach musiały być. Chris Bosio podczas tej walki złamał obojczyk. Rok 1986, New York Mets i Cincinnati Reds. Tym razem to nie miotacze byli prowodyrami całej sytuacji. Otóż Eric Davis podczas szarży na trzecią bazę, powiedzmy, że dość odważnie wjechał w tę trzecią bazę. Ray Knight najwyraźniej uznał, że był to atak na jego nogi, no i od słów do czynów.
And now look at this. Davis and Ray Knight.
That's Kevin Mitchell at the bottom of that pile.
John Denny's right on top of him.
And there's another guy you don't want to fool around with.
W pewnym momencie tak naprawdę nie było wiadomo, kto się bije. A na powtórce widzimy, że Ray chyba chciał zadać kombinację ciosów 2-3, czyli prawy prosty, lewy sierpowy. O ile pierwszy cios doszedł do celu, tak drugi już nie. Rok 2010, Washington Nationals i Florida Marlins. Na odbijaniu Nyjer Morgan, a narzucał Chris Volstad.
And Volstad throws behind him. He's charging the mound. Morgan's coming after him, and the Marlins are pummeling him. Oh, goodness. Morgan at the bottom of the pile. Both benches empty. Nyjer Morgan went after Chris Volstad. I think Gabby Sanchez got a big piece of him.
Gabby.
Morgan w swoim żywiole w końcu znany był z dość kontrowersyjnego stylu bycia i trash talku. Trzeba zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Przede wszystkim na warunki fizyczne obu zawodników. Morgan podjął dość odważną decyzję, startując do potężnego Volstada, wyprowadzając lewy sierpowy, aż musiał podskoczyć, aby dosięgnąć Chrisa. Cios nieczysty. Druga sprawa to zachowanie Gapiego Sancheza, który niczym zawodowy wrestler powalił Morgana na ziemię. Morgan przegrał z Marlins na boisku, przegrał w walce, a dodatkowo został zawieszony na 8 meczów. Jak nie idzie, to nie idzie. Mecze Yankees i Red Sox zawsze dostarczają wielu emocji, ale czegoś takiego to chyba mało kto się spodziewał. Wszystko zaczęło się oczywiście od narzutu miotacza. Więcej zamieszania niż akcji, ale spójrzcie na tę parę fighterów. Pedro Martinez, wybitny baseballista, kontra Don Zimmer, facet, który w tamtym dniu miał 72 lata. Co mogło pójść nie tak?
Oh, my goodness. Don Zimmer and Pedro Martinez. Oh.
Martinez później tłumaczył, że Zimmer ruszył na niego, obrzucając go wyzwiskami i ewidentnie chciał go uderzyć. Martinez oczywiście nie musiał się specjalnie wysilać, a Zimmer chyba jednak zrozumiał, że lata młodości dawno ma za sobą. Rok 1993, Texas Rangers kontra Chicago White Sox. Do rzeczy. Wróćmy na chwilę. Nolan Ryan, miotacz Rangers, uważany jest za zawodnika, który miał najsilniejszy rzut w historii MLB. Problem był taki, że w tamtym dniu miał 46 lat. Jego rywalem był 26-letni Robin Ventura. 20 lat różnicy, ale nie skreślajmy Ryana.
Look at this.
Można powiedzieć, że ojciec pobił syna. Ile mil na godzinę miały ciosy wyprowadzane przez Nolana, nie wiadomo. Wiadomo było tylko, że po krótkiej przerwie zawodnicy znowu rzucili się na siebie z pięściami. Jak widać, krew się polała. Nolan Ryan po meczu powiedział, że nie rzucił celowo Venturę, a Ventura powiedział za to, że nie wierzy w wersję Ryana. Ciężka znajomość. Znowu Yankees, tym razem ich przeciwnikami byli Baltimore Orioles. Potężny rzut Armando Beniteza prosto w Tino Martineza. Trochę Yankeesom to się nie spodobało i niczym wilki zaczęli okrążać drużynę Baltimore. Posiłki przybywały, a jak już wataha osaczyła przeciwnika, rzuciła się do ataku.
Because of all the frustration.
Oh, Glenn Walsh.
Oh!
They're after him. This is getting ugly now. Yeah, somebody's.
Ci zawodnicy naprawdę nisko upadli, a walka przeniosła się poziom niżej do dugoutu Orioles. Można to podsumować, że zawodnicy zniżyli się do własnego i tak niezbyt wysokiego poziomu. Rok 1984, Atlanta Braves kontra Cincinnati Reds, Claudell Washington kontra Mario Soto.
Very unhappy about that. And the bat flew out of his hands.
Washington zgubił kij podobno niespecjalnie i ruszył dostojnym krokiem w kierunku Soto. Na szczęście był sędzia, który postanowił rozdzielić rywali.
Soto and Claudell, there they go. Bill Ardello tackled Claudell, and now both teams are out there. Both teams are out on the field fighting. It was Bill Ardello who came from behind to tackle Claudell.
Awantura na całego, a o samym Soto można powiedzieć, że to miotacz z krwi i kości. Zamiast pięści, jako broni użył piłki. Ponownie rok 1984 i ponownie Atlanta Braves i chyba najbardziej znana bijatyka w historii MLB, a więc Atlanta Braves i San Diego Padres. Już od samego początku wiadomo było, że nie będzie to zwykły mecz. Najpierw Perez trafił piłką Wigginsa, później Whitson próbował trafić Pereza, później Booker chciał upolować Pereza, no ale ostatecznie konkurs na najlepszy rzut w rywala wygrał Craig Lefferts.
Kroll runs the club, and Lefferts delivers inside, and I think he's going to be gone too. Here come the Braves. They are going after Lefferts. For the fourth straight time, Perez coming to the plate, and we've got one going now. And there are some hot-tempered individuals out there.
Komicznie wyglądało, jak wszyscy, łącznie z sędzią, uczestniczyli w awanturze, a sami sprawcy, czyli Lefferts i Perez, stali z boku. Można i tak. Perez jednak nie mógł czuć się bezpieczny, bo Padres za wszelką cenę chcieli wymierzyć sprawiedliwość.
By somebody. Here he goes. Summers charging after Perez. Bob Horner has come out. We've got some fans involved now. Oh, my. Oh, my. This one is very close to getting totally out of control. A couple of fans have come down onto the field. Other fans were involved.
Do zabawy dołączyli również kibice, którzy przeprowadzili atak z trybun, a co odważniejsi wskoczyli na murawę. Ciężką pracę mieli operatorzy, bo tak naprawdę na boisku odbywało się kilka równoległych walk.
Couple of security guards. There we go again. Now Gerald Perry and Tim Flannery getting into it. Or is that Bevacqua? Flannery's been pulled out of that rhubarb, but we've had about 6 or 7 separate fights break out here.
To wszystko działo się w ósmym inningu. Mało? No to dziewiąty inning.
You've got the word now on the players who... And that pitch hits Graig Nettles, and he's going after Donnie Moore. Here we go again. Nettles in the middle, Moore backing out. The benches are emptying again.
My, oh my, oh my.
Podsumujmy bilans tych walk. 13 zawodników i trenerów wykluczonych z meczu. 3 pełnoprawne duże walki i kilka mini walk. 5 fanów aresztowanych. A jeśli kogoś to obchodzi, to Braves wygrali na boisku 5-3. Oczywiście tego typu obrazków znajdziemy mnóstwo. Zawodnicy używają do ataku różnych technik. Ciosy ninja.
Move the runner, and now some shoving, and a fight breaks out between Belcher and
Rzut kaskiem, choć tu akurat nie wyszło.
Harper wants a piece of Hunter Strickland. Here they go. Strickland lands a punch.
Rzuty kijami i jak widać leją się nie tylko w MLB, bo leją się i w Meksyku,
Ahora aquí sí hay problemas. Le tiró el bate, señores. Esto se puso.
i w Minor League. Powinienem teraz powiedzieć, mam nadzieję, że już nie zobaczymy tego typu obrazków, ale to jest baseball. Wszystkiego dobrego życzę. Na razie.